Cześć, szczęść Boże, witam Cię w <clears throat> poniedziałek, dwudziesty trzeci tydzień zwykły. I dzisiaj w związku z różnymi swoimi doświadczeniami na pielgrzymce chciałbym opowiedzieć o tym, jak podejmować decyzje, a raczej jak ich nie podejmować. Dokładnie jedną taką radę, o której mówił chyba sam Ignacy Loyola. Mianowicie, żeby nie podejmować decyzji w jakichś emocjach dużych, czy to pozytywnych, czy to negatywnych. Wiem o tym z doświadczenia właśnie z pielgrzymki, kiedy w trasie jest naprawdę ciężko, już się ma dość wszystkiego, przychodzą myśli, żeby rzucić to wszystko i, i wracać do domu. Natomiast kiedy już się dojdzie na nocleg, kiedy już można odpocząć, weźmie się prysznic, zje się coś, położy, wtedy nagle człowiek dochodzi do wniosku, e, wcale nie jest tak źle, wcale nie ma dramatu, można iść dalej. Więc pamiętajmy o tym, bo dzięki temu możemy się uchronić od jakiejś decyzji, którą później będziemy żałować. Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania, obserwowania Instagrama w opisie i do zobaczenia, mam nadzieję, już jutro. Z Bogiem, cześć, pa.